Jestem właśnie nad morzem. Mamy takie świetne dojście do plaży w lasku i idziemy właśnie z wykrywaczem poszukać skarbów. Ale pięknie świeci słońce. Na plaży musi być superowo. W sumie nie wiem, od czego by tu zacząć, bo no, trochę się ostatnio podziało, pozmieniało. Jak widzicie, zrobiłem spory downgrade, ponieważ jak zalał mi się pinpointer, to zacząłem szukać kolejnego. No i już jakieś tam wymysły i tak dalej. Też chciałem właśnie z Questa, no i trochę przesadziłem. Otóż szukając właśnie pinpointera fajnego, już cenowo doszedłem do 1000 zł i sobie myślę, a takie dyskryminacje, bajery, szmery. No i stwierdziłem, jaki to ma sens. To nie o to chodzi, że ja mam kupować najdroższy sprzęt. No bo po co tak naprawdę? Tutaj chodzi o to, żeby mieć fun z poszukiwań, który właśnie największy mam nad naszym polskim morzem. Na Chorwacji jednak ciężko się nurkuje z wykrywaczem. Też musiałbym dużo kasy wydać, zainwestować w sprzęt do po prostu nurkowania. No i stwierdziłem, że nie o to w tym wszystkim chodzi, tylko chodzi o to, żeby czerpać z tego wszystkiego jak największą przyjemność. A nie wiem jak wy, ale ja bardzo czerpię przyjemność z tego widoku, z chodzenia po plaży, gdzie jest wygodnie, gdzie można w takim fajnym piaseczku pokopać. Nawet mnie to bardziej cieszy niż kopanie, znaczy przede wszystkim bardziej mnie to cieszy niż kopanie w ziemi. No i to jest taka definicja mojego ulubionego chodzenia z wykrywaczem, czyli nad polskim morzem, jako forma relaksu, aktywności, żeby zrobić sobie fajny spacerek. No i o to w tym wszystkim chodzi. Także w sumie wymieniłem sprzęcik na Questa X5, czyli to, co miałem wcześniej. Najbardziej podstawowy wykrywacz, może on tu wariuje, wzbudza się i tak dalej, ale jest w sumie, jest fun, jest zabawa i w ogóle. A dodatkowo jako pinpointer kupiłem taki oto Sparkside'a. Myślę, że w wszystkim świecie hobbystów z wykrywaczami dobrze znany wykrywacz, pinpointer, bo no jak za 7 dych ma naprawdę super możliwości. A jak już tak mówiłem o zmianach, tym co się podziało, no to jak widzicie mam inne okulary. Niestety nie widzę zbyt dobrze, bo wczoraj były fajne fale, był taki sztorm. No i się kąpałem, no i mi fala zmyła moje obecne okulary. I teraz mam takie O, tu coś znalazłem, będziemy kopać. Na Chorwacji zalałem telefon i wykrywacz, a nad polskim morzem zgubiłem w wodzie okulary. Bo był taki sztorm wczoraj, że po prostu zmyło mi je z twarzy, ale zabawa na falach była świetna. No dlatego teraz też tutaj jest dużo syfu. O, nie wiem czemu strasznie dużo takich piór jest tutaj. To przede wszystkim te wszystkie kubki to są ptasie pióra. Ale dzięki temu, że wczoraj był taki sztorm, no to możemy znaleźć, mam nadzieję, dobre, fajne fanty. No niestety nie tym razem. Folia aluminiowa. O, patrzcie, ile tutaj jest. Właśnie, wszystko to są pióra ptasie. Ja nie wiem naprawdę, o co to chodzi, czemu tego tu jest tyle. Jak ktoś wie, to dajcie znać. To wszystko przez to, że tutaj wczoraj były takie ogromne fale. Więc mam nadzieję, że z tymi ptasimi piórami też nawiało tutaj skarbów, a może chociaż znajdę swoje okulary i będę lepiej widział na wakacjach. No bo no, widoki są cudowne. I fajnie byłoby lepiej to wszystko widzieć. No ale mówi się trudno, trzeba żyć dalej. Takie jakieś fatum, że wszystko się zalewa, gubi i traci. No ale mogło być zawsze gorzej, także cieszmy się z tego, co mamy, nie? Ale dobra. Zajmijmy się poszukiwaniami z wykrywaczem, a nie gadaniną. Co my tu mamy? Czyżby pinpointer trzeba by było włączyć? Włączymy sobie w takim razie nowy sprzęcior. Czy to na pewno tutaj było? Wykrywacz coś brzęczał, ale możliwe, że to jest za małe coś. Nie wiem. Momencik. No jest taki jakiś dziabąk malutki, pordzewiały. Idziemy dalej.
To nie będzie A, żem gafę strzelił. No właśnie, trochę to był zły sygnał. No, to są właśnie minusy tanich sprzętów, że są miejsca, w których po prostu nie da się z nimi wchodzić. Tutaj jest po prostu już za wilgotny piasek na ten wykrywacz i on tutaj wariuje. Nie mówię, że to będzie mój docelowy wykrywacz, bo chciałbym jeszcze sobie sprawdzić takie modele jak Quest Q30, taki 1200 zł mniej więcej. No i chcę jeszcze sprawdzić tego AliExpressowego Tiansuna, którego wszyscy tak zachwalają. Pisałem ostatnio na grupie, to ludzie pisali, że Tianxun to wymiata i to jest porównywanie X5 do Tiansuna, to jest jak Garretta T150 do Ace Pro, także no warto by było sprawdzić, zwłaszcza że idzie ten wykrywacz tanio wyrwać na AliExpressie. Znowu śmieci, fe. Nie biorę tego nawet. Takie to już jest te hobby. Czy to nad polskim morzem, czy nurkując w Chorwacji. No, jest to na pewno hobby dla cierpliwych. Na Chorwacji mniej się trochę dzieje, bo jak tam się trafi coś, no to rzeczywiście jest to coś ciekawego, ale trafia się to rzadko. A nad polskim morzem jest pełno kapsli i można zbierać normalnie, kieszenie wypychać. No i nawet zbytnio nie trzeba nawet używać wykrywacza, bo tu już leży puszeczka. Można by powiedzieć, że... Ale to widać, że to chyba z jakichś zabaw dziecięcych, bo jest jakaś karteczka z takim jakimś znacznikiem. No jest to, że ktoś na morzu utknął na jakiejś wyspie i wysyła butelkę do plaży. Ale z jakiejś gry plenerowej na to wygląda. Także zwracam honor. Chociaż no, nie widzę tutaj żadnej młodzieży bawiącej się w gry plenerowe. <laughs> Już tutaj jestem parę dni nad Polskim Morzem, już parę razy chodziłem z wykrywaczem. No i muszę wam powiedzieć, że kapsli masa, a z kasy to same miedziaki.
No i znowu syf. Także śmieci masa, więc jest zabawa, jest co się schylać, ale na kasę czy jakąś biżuterię to raczej nie ma co liczyć. Głównie można liczyć na kapsle. O właśnie, tak jak w tym przypadku. I na przemiłych ludzi, którzy po prostu podchodzą, zagadują na temat wykrywacza, na temat hobby. No, jest przyjemnie. Zawsze wspominam taką sytuację, jak taki pan do mnie podszedł i pytał mnie, czy idzie z tego wyżyć. No i ja mówię, że nie, że ja to tylko tak jestem na wakacjach hobbystycznie. On mówi, ja pierniczę, to pan przyjechał na wakacje pracować? No i właśnie wszystkim opowiadam tą historię. Ale tutaj ktoś zbudował fajną budowlę. Dzieci się musiały długo bawić. Świetna sprawa. To już mamy prędzej sygnał na kapsla, czyli wygląda to tak, że jak jestem nad kapslem, to jest wysoko, a jak zjeżdżam w dół, no to spada. No i teraz myślę, że to na 100% będzie kapsel. Jak to nie będzie kapsel, to ja nie wiem. No. I na szczęście tym razem się nie myliłem i mamy kapselkę. Jedynka aż. Co to może być? Zero aż. Kapselek. Kolejny. Kolejny kapsel. I kolejny kapselek. Kolejny.
Kolejna spinka. Kolejna, bo wcześniejszej nie widzieliście, bo akurat ludzie do mnie przyszli, pogadaliśmy trochę, także nie chciałem ich nagrywać. Standardowo kapselek. No jaki zbieg okoliczności, że tutaj gdzieś drugi będzie. Jeden obok drugiego. No ciekawe, bardzo ciekawe, że tak dwa wpadły. Pięknie się robi. Wysoki, nie zmienia się na niski, ciekawe. No to folia bąbelkowa, co ja z tym mam? Folia aluminiowa. Widać.
Yeah.
<laughs> Nie. Nie. Jakby było potwierdzenie, to... Chociaż wie pani co, no...
Z tyłu jest orzełek, to ja już mówiłem.
Czasem lepiej nie mówić, bo w sumie tyle kapsli, że jak to będzie wasze, to będzie...
To odniosę do kosza.
<laughs> To taka siara będzie.
To odniosę do kosza.
Kapsli bardzo dużo. <laughs>
Kapsli. Kapsli. On teraz tu odkryję, bo coś tu pisze.
O.
Wszyscy trzymamy kciuki.
O nie.
Za miecz wikinga.
O nie. <laughs> Teraz będę się stresował. <laughs> O nie, <laughs> to ja będę patrzył. <laughs> Już po zachodzie słońca. Tu mamy kolejny sygnał. Ciekawy jaki. Wezmę pinpointer. Standardowy kapselek. Już jest po zachodzie słońca. Kurde, nie mogę zakończyć, bo cały czas jakiś sygnał. Ale tym razem śmieci. Ale tak. Już jest po zachodzie słońca. Ja z uśmiechem na twarzy, z garścią, całą kieszenią pełną kapsli i innych śmieci, znalezionymi 5 groszymi i jednym śledziem, z pogadaniem. Pogadałem sobie z ludźmi, pośmialiśmy się, no i tym oto sposobem kończę ten odcinek. Do zobaczenia.